Hej, cześć, siemanko guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tym oto cacuszkiem, już go wam podnoszę. Mamy tutaj fotel DiabloChair X I, jest to nowy fotel od DiabloChair. Postaram się go wam zaprezentować, a to będzie pierwszy odcinek z serii Jak tanio zbudować swoje stanowisko gamingowe. Także serdecznie zapraszam was do oglądania i powiedzmy sobie tak, jeśli pod tym filmem, dobra, zwariowałem, ale jeśli pod tym filmem wbijecie, wbijecie tysiąc powiedzmy łapek w górę, tysiąc łapek w górę, to taki fotel przeznaczę dla was na giveaway. Tak, na giveaway i jedna osoba z was będzie mogła sobie zbudować na podstawie tego fotela swoje stanowisko gamingowe, także myślę, że to naprawdę fajny, fajna i ciekawa sprawa. My przechodzimy już do składania fotela i do recenzji oraz porównania ją z innymi produktami tego typu. Serdecznie zapraszam! Spędzasz długie godziny przy komputerze i jesteś graczem i uwielbiasz całe noce siedzieć i nawalać z chłopakami w Countera? Kiedy zobaczyłem ogłoszenie w serwisie Domator, szczerze byłem zaskoczony tak niską ceną foteli Diablo X I, dlatego chciałbym go wam dzisiaj przedstawić, a cena tego fotela jest dużo niższa niż foteli ciągle promowanych marek, a oferuje on tak samo szeroką gamę możliwości. Najpierw może coś odnośnie samego wykonania tego fotela. Sam fotel jest wykonany naprawdę bardzo, bardzo dobrze i nie ma się czego przyczepić. Jednak sam montaż sprawił mi wiele trudu z powodu otworów na śrubki, które były zalepione pianką bądź skórą. Ale łatwo można sobie z tym poradzić, więc postanowiłem odpuścić sobie złośliwe uwagi. Cała podstawa krzesła jest chromowana, co zapewnia stabilność całej konstrukcji i naprawdę dużą wygodę, ponieważ podczas grania fotel nam się nie ślizga i na pewno nie będzie nam się ruszał na boki bądź coś w ten deseń. Kółka są świetne i wykonane z kauczuku i kojarzą mi się one często z moimi alufelgami w moim samochodzie, ponieważ są one tak fajnie stylizowane, co możecie zobaczyć na filmie. Siedzisko i podłokietniki mają możliwość pełnej regulacji do góry, do dołu, w bok, pod kątem, pod czym chcecie, możecie naprawdę zrobić z nimi wszystko. Jest to, są dostosowane naprawdę do bardzo wymagających klientów. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie i każdy na pewno znajdzie osobną konfigurację dla siebie, ponieważ można z tym fotelem naprawdę zrobić wszystko. Zaufajcie mi, możecie to zobaczyć na filmie. Sam komfort gry jest znakomity. Już parę dni, długie godziny bawię się z moją drużyną Counter Strike'a, a plecy dalej całe. Krzesło posiada dwie poduszki, które chronią odcinek lędźwiowy kręgosłupa, co jest naprawdę bardzo, bardzo pomocne, jeżeli chodzi o graczy, ponieważ te plecy często wysiadają, często i mnie również się to zdarza, na pewno i wam, jeżeli długo gracie w Countera.
to wiecie, o co mi chodzi. Podłokietniki są miękkie i z możliwością regulacji wysokości i obrotu wokół własnej osi. Fotel ma możliwość regulacji w każdym możliwym aspekcie, nawet możemy się na nim położyć i wygodnie obejrzeć sobie jakiś film, więc fotel nie będzie służył nam tylko do grania. Poszycie jest wykonane z wysokiej jakości ekoskóry, która wykończona jest białą nicią, co daje niesamowity efekt wizualny i krzesło wygląda dosłownie jak bestia, a, ta, a ten diabeł na górze tylko dodaje smaczku całej potędze tego fotela. I serio tutaj nie przesadzam, naprawdę fotel jest super, super, super i naprawdę bardzo fajny. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym fotelu? Ten fotel jest naprawdę bardzo fajnym fotelem, ponieważ kiedy gram na nim, czuję, że mogę zrobić w nim wszystko, mogę sobie po prostu poprzekręcać tak, jak mi się podoba i wszystko ustawić pod własny, tak jak, że tak powiem, setup. Tak jak wiecie, jest to bardzo ważne, aby dostosować fotel do siebie, ponieważ podczas gry w Countera czy w jakiekolwiek inne gry sportowe, w których koncentracja jest bardzo ważna, ważne jest to, aby nic nas nie rozpraszało i naprawdę było bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o ten fotel, to naprawdę jest wygodny i naprawdę polecam go wszystkim. I nie dlatego, że po prostu dostałem ten fotel do reklamy, ale strasznie mnie on zainteresował, a że akurat udało się go przetestować, to naprawdę fajne. Fajna, fajna sprawa. Zresztą, co ja będę wam opowiadał, jeżeli macie możliwość, to naprawdę zakupcie sobie taki fotel, ponieważ jest on naprawdę wygodniejszy niż spora większość foteli, jeżeli chodzi o, o granie, a na pewno jeżeli gracie na zwykłym krześle, to wasze plecy prędzej czy później wysiądą. Z kodem rogalik na stronie Domator możecie wyko- wykonać sobie kod zniżkowy. Kod rogalik to jest trzy procent zniżki na taki fotel. Cena aktualnie tego fotela to jest osiemset czterdzieści dziewięć złotych, ale to naprawdę, jeżeli chodzi o taki fotel, jest strasznie niska cena, ponieważ tak jak wiemy, i A K Racingi czy D X Racery kosztują po tysiąc dziewięćset złotych, tysiąc osiemset, tysiąc sześćset i dalej oferują nam taką samą, a nawet czasami mniejszą gamę możliwości niż te fotele. Tak jak powiedziałem na samym początku filmu, tysiąc łapek w górę i taki fotel wędruje do was. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zostawicie łapkę w górę i suba pod kolejnym, o, i suba pod tym filmem. Oczywiście, jeżeli będzie tysiąc łapek w górę, postaram się dla was przetestować też tańszą wersję tego fotela Diablo X jeden. Mam nadzieję, że uda się to zrobić i mam nadzieję, że to tysiąc łapek w górę uda wam się wbić. Porozsyłajcie do znajomych. Mam nadzieję, że dacie radę wbić te łapki. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał i mam nadzieję, że wpadniecie po więcej. Trzymajcie się, na razie siemanko, łapka w górę, sub, like, Facebook, peace!
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.